3 lata temu byłem w górach z moją rodziną i kiedy schodziliśmy, oglądając wodospad, Kamieńczyk, i kiedy schodziliśmy na dół, oni poszli tam szybciej, natomiast ja trochę tak się wlokłem, też się modliłem gdzieś tam w swoim wnętrzu i nagle ogarnęła mi taka świadomość, że Bóg odnowi moje relacje z niektórymi ludźmi, z którymi dawniej miałem kontakt, obecnie tego kontaktu nie mam. I to było takie odczucie, że zarówno niektóre z tych rzeczy Bóg zrobi, a niektóre z tych rzeczy ja mam zrobić. Nie, że jak z jakimiś konkretnymi osobami, tylko takie ogólne odczucie. I to nie było takie odczucie na zasadzie Bóg ci każe teraz odnowić kontakty, tylko to było takie odczucie na zasadzie pojawiło się takie przekonanie, a jednocześnie pragnienie odnowienia relacji z pewnymi ludźmi. I skracając historię, następnego dnia byłem umówiony z pewnym pastorem i jego żoną, z którymi miałem kontakt, więc to nie ci ludzie. No i spotkałem się z nimi, siedzimy, rozmawiamy, nagle telefon, on odbiera telefon i mówi, tak, słuchaj, no to zapraszam, tutaj jest też Andrzej. I okazało się, że przyjechał człowiek, którego prawie 20 lat nie widziałem. I spotkaliśmy się, to było pierwsze z takich odnowień. I niektóre były tak, że to ja wyszedłem z inicjatywą, niektóre były takie, że ludzie sami do mnie napisali, a jedno było ciekawe, prowadziłem szkolenie dla jednej z firm, przyjeżdżam na szkolenie, wychodzi człowiek, którego nie poznałem, nie widziałem go prawie 30 lat. I podszedł do mnie i mówi, cześć, właśnie widziałem, kto prowadzi szkolenie, nie byłem pewien, ty, nie ty. I dlaczego w ogóle o tym opowiadam? Ponieważ widzę, kilka rzeczy to mi pokazało. Po pierwsze, to Bóg chciał tego odnowienia relacji. To widzę wyraźnie po niektórych owocach, które się okazały. Po drugie, zobaczyłem, że niektórzy ludzie, z którymi ja chciałem odnowić relacje, nie chcieli odnowić ze mną relacji, a albo w drugą stronę spróbowaliśmy odnowić relacje, ale widzieliśmy, że no okej, miło jest się spotkać, wspomnieć coś tam po jakichś dziesiątkach lat, co tam u nas, ale w zasadzie już później nie ma tematu do rozmowy. Także w różne strony to poszło, ale to, co chcę powiedzieć, Bóg jest w stanie odnowić nasze relacje z ludźmi. I oczywiście z jednej strony Bóg jest ograniczony wolną wolą swoich stworzeń i nigdy tej wolnej woli nie złamie, ale z drugiej strony może sprawić, że relacje, które wydawało nam się, że już nigdy się nie odnowią, zostaną odnowione. A dlaczego o tym w ogóle mówię i co z tego wynika dla nas, jakby co ty jako słuchacz tej audycji możesz z tym zrobić, to za chwilę. A mówię o tym dlatego, że czytamy teraz życie Mojżesza. Byliśmy w Księdze Wyjścia, gdzie Bóg przez Mojżesza wyprowadził naród wybrany z ziemi egipskiej, z domu niewoli. I kiedy Pod Synajem Bóg zawarł z nimi przymierze, oni to przymierze złamali, Bóg odnowił i teraz jesteśmy w Księdze Kapłańskiej i w Księdze Kapłańskiej Bóg w każdym z rozdziałów pokazuje nam pewną rzecz, która jest istotna dlatego, żeby odnowić relację z Nim. I dotarliśmy chyba do najistotniejszego miejsca w Księdze Kapłańskiej, w 16 rozdziale, kiedy jest Dzień Przebłagania. To jest ten dzień, kiedy najwyższy kapłan raz w roku składał ofiarę za grzechy ludu. I my wiemy, że taką najwyższą ofiarę złożył Jezus Chrystus, który umarł za nas na drzewie krzyża. I teraz dzięki temu, że Jezus umarł, my wiemy i dzięki Bogu, że to wiemy, że dzięki temu Jezus nas zbawił i my możemy powierzyć swoje życie Jezusowi i być pewnymi, że po śmierci będziemy przez całą wieczność z Bogiem. Natomiast to nie jest jedyny wymiar. Pamiętam, jak czytałem Psalm 18, wiersz 51 i tam jest takie zdanie: Ty wielkie ocalenie niesiesz królowi, okazujesz łaskę swojemu pomazańcowi. Tu akurat w swoim biurze, gdzie mam przyczepione różne słowa, takie rema, czyli słowo z Biblii, przez które Bóg do mnie przemówił, to mam to właśnie wypisane. I bardzo mnie poruszyło, kiedy czytałem ten psalm, że tak czułem, jakby Bóg mówił do mnie: wielkie ocalenie, nigdy nie czyń mojego zbawienia małym. To znaczy przez to, że Jezus umarł na drzewie krzyża, wszystko jest możliwe. I jednym z takich elementów jest to, że Bóg może odnowić, pojednać nas z ludźmi. Oczywiście, jak wszystko, mówimy to z biblijnego punktu widzenia, czyli Bóg może, jeżeli ty chcesz, będziesz się modlił i działał, o tym jeszcze za chwilę powiem, to odnowienie może być, ale Bóg nigdy nie złamie wolnej woli swoich stworzeń. I o tym jednym ze skutków śmierci Jezusa na krzyżu, że jednym ze skutków śmierci Jezusa na krzyżu jest pojednanie między ludźmi, mówi nam list do Efezjan, 2 rozdział od wiersza 13. Ale teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. Jezus może nas pojednać, bo kiedy umierał na drzewie krzyża, zniszczył wrogość między ludźmi. I teraz, kiedy moje to odnowienie relacji z ludźmi nastąpiło, to było ciekawe. Większość to było naprawdę takich sympatycznych na zasadzie, ale super, że się spotkaliśmy, albo ja się cieszyłem, że oni gdzieś tam napisali, zadzwonili, czy oni, że ja. Ale były takie spotkania, przy których musieliśmy sobie trochę wyjaśnić. Nie miałem poczucia, że którąś z tych relacji straciłem, bo doszło do jakiegoś wielkiego nieporozumienia, ale okazało się, że przez te lata nieodzywania się do siebie z różnych powodów narosły między nami różne nieporozumienia.
I teraz może być tak, że są jakieś relacje w twoim życiu, które nie zakończyły się we właściwy sposób. I tutaj mamy bardzo wiele wariantów, ja kilka z nich omówię, takich podstawowych. Po pierwsze, może się te relacje zakończyły, ale zabrakło wyjaśnienia. Na przykład rozstałeś się z kimś, kto, nie wiem, z chłopakiem, dziewczyną, a dzisiaj jesteś w innym związku, czy jesteś w związku małżeńskim i nie chcesz do tamtej relacji wracać i uwaga, tu cię mogę zaskoczyć, nie wracaj, nie wyjaśniaj tej kwestii. Nawet jeżeli to się rozstało tak, jak się rozstało. Zdecydowanie odnawianie takich relacji, szczególnie jeżeli jesteś długo w związku, mówisz, a wyjaśnię tylko taką kwestię. Z mojego doświadczenia duszpasterskiego wynika, że to nigdy nie kończy się dobrze. Więc takich relacji nie wyjaśniamy, nie odnawiamy. Druga rzecz. Jeżeli to są relacje, których nie chcesz, na przykład w pracy jakiegoś kolegę, nie wiem, powiedzmy, że awansowano ciebie, on odszedł z pracy i masz takie poczucie, że mógł mieć żal albo poczuł, że ty go wykorzystałeś, że jakoś zrobiłeś. Takie sytuacje myślę, że może być warto wyjaśniać. Może warto pójść i wyjaśnić takie sytuacje. Jeżeli te sytuacje dotyczą rodziny, rodziców, rodzeństwa, warto wyjaśnić takie sytuacje. Warto pójść jako pierwsza osoba, powiedzieć, słuchaj, chciałbym, żebyśmy się spotkali, przyjdźmy na kawę, nie musisz szumnych deklaracji robić, że znowu będziemy najlepszymi przyjaciółmi albo jakieś takie miejmy bliskie relacje, ale spróbuj zrobić jeden drobny krok. I zobacz, czasami jest tak, że niektóre osoby potrzebują czasu, tak jak ja to widzę przez te 3 lata odnawiania u mnie relacji, że niektórzy potrzebowali czasu, odnowiliśmy relację, wydawało mi się, że wszystko jest w porządku i po jakimś czasie, roku, dwóch, ci ludzie zaczęli mówić o pewnych pretensjach, które mieli gdzieś tam sprzed lat, które gdzieś jakoś się nawarstwiały i sprawiły, że ta relacja została zerwana. I super, że to powiedzieli, bo to jest okazja, żebyśmy uważali na takie coś w przyszłości, ale to też zmusiło mnie do takiej korekty, okej, <clears throat> prawdopodobnie ja też niektóre z tych relacji potrzebuję wyjaśnić, więc warto jest dbać o relacje, warto jest je nawiązywać, warto jest je odnawiać. Dlaczego? Dlatego, że część miłości, jaką Bóg nam pokazuje, daje nam też przez innych ludzi. Absolutnie wierzę, i tak się zaczęło moje życie z Bogiem, że doświadczyłem Jego miłości, ale Bóg chce okazywać nam miłość na różne sposoby, także przez odpowiednie relacje z innymi ludźmi. Co więcej, Bóg chce tym innym ludziom okazywać swoją miłość poprzez nas, poprzez relacje z nami. Warto o to dbać. I to jest jeden z takich aspektów, dla których Jezus umarł na krzyżu. Jezu, dziękujemy Ci, że Ty umarłeś na drzewie krzyża, aby zniszczyć między ludźmi wrogość, abyśmy byli przyjaciółmi z innymi ludźmi. Dziękujemy Ci za to. I prosimy Cię, daj nam takie duchowe rozeznanie, daj nam taką ludzką mądrość. Niech te dwie rzeczy się nałożą, nasza ludzka mądrość i Twoje duchowe zrozumienie, abyśmy zobaczyli, czy mamy zadbać o jakieś relacje, czy mamy wyjaśnić jakieś relacje, czy mamy nawiązać jakieś relacje.
Panie, pokaż nam to, abyśmy pojednali się i weszli z powrotem w relacje, które Ty od wieków przewidziałeś, abyśmy je mieli z ludźmi. I z drugiej strony, żebyśmy nie wchodzili albo zerwali relacje, które nam nie służą i których Ty nie przewidziałeś dla naszego życia. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu miłości i naucz nas właściwych relacji. Amen.